Dawno nas, mnie na kanale nie było, no powiedzmy pierwszy weekend marca mamy, planowałem, no ale chciałem się już z wami przywitać w nowym nauki, dużo porażek, też kilka zwycięstw, co tu nagrywać, też no w ogóle nie myślałem o wędkarstwie. To niedługo myślę, że już się zrobi coraz cieplej i będziemy regularnie łowić. Jakieś o planach na dwa tysiące dwudziesty drugi jako trener, jak za plecami Damiana na wszystkie Grand Prix. Nasze, nie wiem, może jakieś okręgowe, no zobaczymy. Będę czekał na was, no ciężko się kanał zbudować. Siemano, cześć, witajcie na kanale po długiej nieobecności. Chyba czas się budzić z zimowego snu. Dawno nas, mnie na kanale nie było, no wiadomo, okres zimowy. Ja nie wędkuję, jestem zmarzluchem, czekam na lepsze pogody. Dzisiaj już planowałem, powiedzmy pierwszy weekend marca mamy, planowałem wyskoczyć gdzieś nad wodę, ale temperatura jest bliska zeru, rano nawet przymrozek. Wody z brzegu jeszcze zamarznięte, więc sobie odpuściłem. No ale chciałem się już z wami przywitać w nowym sezonie. Nie będę też już o tej porze roku podsumowywał zeszłego sezonu, tylko tak w trzech słowach może, że to był pierwszy rok, pierwszy sezon zawodniczego federowania. Dużo wniosków, dużo nauki, dużo porażek, też kilka zwycięstw w zawodach, więc ogólnie jestem zadowolony. W listopadzie na zawodach Łowisko Net, gdzie mam koszulkę, czyli to było dwudziesty siódmy, dwudziesty ósmy listopad, zakończyłem sezon zeszłoroczny. No i tak w sumie do dnia dzisiejszego nic się na kanale nie działo. No bo co tu nagrywać, też no, w ogóle nie myślałem o wędkarstwie, odpoczywałem. Teraz dopiero gdzieś tam od tygodnia zaczynam sobie jakieś przypony kręcić, szykować się do nowego sezonu. No i co, niedługo myślę, że już się zrobi coraz cieplej i będziemy regularnie łowić jakieś filmy z nadwody. No i tak w skrócie teraz, w skrócie, no chciałbym Wam opowiedzieć o planach na dwa tysiące dwudziesty drugi, na bieżący sezon. Co będzie się działo na kanale? No standardowo tak jak do tej pory było, czyli jakieś tam moje wyprawy prywatne. Z zawodów, gdzie ja będę brał udział, ciężko będzie coś nakręcić, już o tym mówiłem nieraz, więc nie będę się powtarzał. Ale mój kolega Damian dostał się do Grand Prix, więc y, będę jeździł z nim w cudzysłowie jako trener, jak za plecami Damiana na wszystkie Grand Prix plus Mistrzostwa Polski, więc y, możecie być pewni, że z tych y, wszystkich zawodów Grand Prix i Mistrzostw Polski relacja na kanale się pojawi. No i tutaj nasze, nie wiem, może jakieś okręgowe, no zobaczymy. Będę chciał, tak jak w zeszłym roku, jeździć, kręcić, no ale tam, gdzie ja będę brał udział, no to może być ciężko, chyba że kolega operator, co w zeszłym roku tam na jednym czy dwóch filmach mi pomagał, to mu chyba, że będzie miał w tym roku jeszcze ochotę pojeździć, to na pewno też coś będziemy kręcić. No i to tyle z planów na, na, na ten sezon.
Standardowo chyba was, was już przyzwyczaiłem, że jak wracam, to zawsze organizuję jakieś konkursy. Ten jeden cały czas tam wisi, jak dobijemy pięćset subskrypcji, to czapka Marcina tutaj sobie leży i czeka na Was. No ciężko się kanał rozbudować, jak mało robię. Mam nadzieję, że teraz uda się wrócić do takiej normalności, do jakiegoś takiego cyklu filmów. Zobaczymy, jak to wszystko się poukłada. Ja przeznaczyłem od siebie na konkurs swój piórnik, którego już nie używam. Jest to piórnik na przypony, bardzo dobrze wykonany. Używałem go dwa sezony, czy trzy nawet. Jeszcze są to jakieś przypony z mojego użytkowania z zeszłego roku. Jest to piórnik, który mieści przypony o długości siedemdziesiąt centymetrów, sześćdziesiąt pięć i sześćdziesiąt. Oddaję go młodemu widzowi, dlatego że po prostu jest mi zbędny, bo dostałem w prezencie tutaj z moim logo od kolegi Damiana. Takie fajne piórniki kolega tutaj robi. Dostałem ze swoim logo, będę miał jeszcze taki sam metrowy. No i postanowiłem swój nieużywany już przeznaczyć dla jakiegoś młodego widza. No i do tego firma feederfreak, Mateusz Wołoszyk, gdzie bardzo dziękuję z tego miejsca, przeznaczyła do tego konkursu też nagrodę od siebie. Pokażę może po kolei. Mamy tutaj plecionkę zero dziesięć czterosplotową od feederfreak. Mamy tutaj fluocarbon o zero czternaście, idealny do przyponów właśnie, żeby sobie tutaj do tego piórnika. Feeder gumę zero zero osiem, czarna, fajna. Też będę w tym roku testował akcesoria Mateusza, w tym haczyki, które o, nawet dzisiaj tutaj nam przeznaczył do nagrody. Fajne takie czerwone szesnastki. Do tego szybko złączki Mateusz dał na konkurs. No i stoperki. Uważam taki fajny zestawik, który możecie sobie wykorzystać, żeby nawiązać sobie kilka przyponów do nowego piórnika, który przeznaczę młodemu widzowi. Warunki konkursu. No standardowo, jak zawsze, musicie dać łapkę w górę pod filmem, zasubskrybować kanał, no i napiszcie w komentarzu, dlaczego to właśnie Ty powinieneś otrzymać tę nagrodę. I myślę, że sobie konkurs potrwa. Dzisiaj mamy sobotę, to do następnej soboty konkurs niech sobie trwa, a potem w, w poniedziałek będę się prawdopodobnie widział z Mateuszem za tydzień, więc sobie wybierzemy spośród komentarzy we dwóch yy, najbardziej, który nam będzie odpowiadał, pasował, będzie najciekawszy. No, napiszcie coś ciekawego, dlaczego to właśnie Wy powinniście dostać jeszcze raz ten piórnik ode mnie na przypony, plus przypony tam są i akcesoria z feederfreak od Mateusza. Napiszcie, dlaczego to właśnie Ty powinieneś dostać tę nagrodę od nas. No i tyle, moi widzowie. Ja Was nie będę tutaj zanudzał. Chciałem się przywitać w nowym sezonie. Krótko powiedzieć, co było, co będzie. No i tyle, nie przeciągamy. Miłej zabawy i do zobaczenia nad wodą. Pozdrawiam, trzymajcie się.